Witam Was serdecznie w Akademii Mody. Dzisiaj, jak zawsze w środę, troszeczkę o szyciu, o kroju i tak dalej. Dzisiaj taki temat, ostatnio pisałyście do mnie, jak sobie obliczyć materiał, żeby nie za dużo, nie za mało. W każdym razie powiem tak, z kupieniem tkaniny do szycia czegokolwiek musicie przede wszystkim pamiętać tak, o fasonie, o y, rysunku na tkaninie, tak, i co to jest za tkanina. Musimy pamiętać o tym, że jeżeli tkanina jest naturalna, no to na pewno po praniu czy po czyszczeniu skurczy nam się, tak, że będzie tego po długości mniej, już nie mówiąc o szerokości. Po drugie, jeżeli to jest krata, krata może być asymetryczna, może być symetryczna, tak? Musimy później jakby krojąc dopasowywać kratę, także tutaj znowu musi być tkaniny trochę więcej. Jeżeli jest raport, to znaczy ten druk tkaninowy, który na przykład idzie co jakiś kupon, tak? No to już kupujecie na kupony, bo musi znowu być symetrycznie tył, przód, powiedzmy rękaw, tak? Raport może iść na przykład po szerokości tkaniny, no to wtedy jeżeli chcecie to odwrócić, to musicie to kupić po prostu po całej jakby po obwodach, tak? Tak jak koronka się kupuje. Także na początek może tak. Jeżeli szyjemy sobie bluzkę i nosimy rozmiar powiedzmy do czterdziestki, to ogólnie przy szerokości metr czterdzieści tkanina, tak, starczy nam długość bluzki plus długość rękawa i około jeszcze dwudziestu centymetrów dodatkowo, tak? Przy czym, jeżeli wy będziecie mieć jakieś na przykład fikuśne kołnierze, jakieś szalowe kołnierze, na przykład coś, co jest skrojone ze skosa, no to wiadomo, że odpada wtedy taka miarówka. Do, do, dobieracie jeszcze materiał na te wszystkie kołnierze fikuśne, albo na przykład bluzka, która powiedzmy zapinana i ma kołnierz wyłożony tak jak w marynarce, tak, albo na przykład słowackiego, który zabiera trochę miejsca i wtedy musicie kupić już dwie długości bluzki, tak. Także tutaj pamiętamy też o, tak jak mówiłam, o fasonie. Także jeżeli to jest bluzka, powiedzmy, <laughs> skąpa, powiedzmy, że nie ma jakiegoś tam wielkiego kołnierza, jest rozpinana na guziczki lub nie, tkanina ma metr czterdzieści, kupujemy długość plus rękaw i jeszcze te dwadzieścia centymetrów dodatek, tak?
Jeżeli, słuchajcie, jest to krata, no to już musicie zwrócić uwagę na to, że musimy dobrać więcej. E, bardzo przepraszam, ktoś tam zadzwonił. I teraz tak, jeżeli e, kroimy spodnie, jeżeli kroimy spodnie, no to wtedy bierzemy e, długość spodni plus trzydzieści centymetrów. Jeżeli to jest krata, no to musicie już liczyć na to, że powiedzmy półtora metra jak nic, tak? Że tę długość spodni i plus pół metra musicie dokupić. Jeżeli jesteście większego rozmiaru, no to wtedy kupujemy po prostu, musicie patrzeć na obwód bioder, no, o czym my rozmawiamy. Jeżeli tkaniny nie można przywrócić, że nogawki ułożyć po prostu musi być w jednym kierunku, to może być nawet tak, że będziecie musieli kupić dwie długości, tak? Ale ogólnie powiedzmy tam spodnie to jest półtorej długości, powinno Wam starczyć na to, żeby uszyć sobie spodnie. Jak ktoś jest bardzo szczupły, no to wystarczy ta długość powiedzmy spodni plus tam te dwadzieścia centymetrów, tak? Co do bluzki tak samo, słuchajcie, jak jest większa rozmiarówka, to tak dwie długości bluzki i jedną długość rękawa. Jeżeli jest tkanina wąska, no to wtedy dwie długości bluzki plus dwie długości rękawa, tak? Także tutaj wszystko po prostu jakby patrzymy też trochę na te obwody, które potrzebujemy. Sukienka. Sukienka prosta, ołówkowa. Długość, jeżeli jest rękaw plus rękaw i znowu te dwadzieścia centymetrów, tak? Jeżeli to jest sukienka, powiedzmy tam pół klosz, no to już musicie liczyć inaczej, że to liczycie sobie już tą długość do pasa, która jest i później dopiero jakby z tym kloszem. Jeżeli to jest, mieści Wam się i można to przywracać, no to tam półtorej długości. Jeżeli to jest słońce, no to musicie liczyć, że to potrzebujecie, znowu tam od obwodu zależy, ale powiedzmy liczmy, że przynajmniej cztery długości, tak? Jeżeli to jest pełny klosz. Dołu, dołu, nie to, że całości. Jeżeli to jest sukienka, która ma cięcia powiedzmy z góry, jest kloszowana, no to liczycie już znowu długość sukienki raz, długość sukienki dwa, plus rękaw, tak? Także tutaj jakby y, żadnej jakiejś tam strasznej filozofii nie ma. Y, pamiętamy tylko po prostu o kracie. Jeżeli jest krata, to na pewno tutaj y, dodatkowo, słuchajcie, nie bać się kupować po prostu, jak, y, przy, to znaczy pół metra przy symetrycznej kracie to wystarczy, ale jeżeli krata jeszcze jest asymetryczna, że trzeba tam pokombinować, to na pewno trzeba będzie dodatkowo ten przynajmniej metr tkaniny dodatkowo, tak, jak nie więcej, bo to wszystko zależy właśnie od ułożenia tych kratek.
Tak samo, słuchajcie, jest, aha, zwracam uwagę też, jeżeli jest z włosem tkanina, tak, jak jest welur, zamsz, jej nie można odwracać, także tutaj cały czas kupując liczymy te wszystkie długości, tak, bo nie odwrócimy tak jak na przykład spodnie, że można nogawkę tak, a drugą tak. Są tkaniny, które po prostu nie można odwrócić i wtedy kupujemy jakby dwie długości, jeżeli te spodnie dosyć szerokie i mamy dużo w biodrach. Płaszcz. Płaszcz na pewno kupujemy dwie długości płaszcza plus rękaw, tak? Jeżeli to jest, powiem Wam tak, jeżeli to jeszcze jest, powiedzmy, reglan, który nie jest cięty, który jest po prostu skrojony w całości jak kimono, no to wtedy tam jeszcze więcej idzie, to wtedy macie po prostu dwie długości plus jeszcze to tam całe obłożenie, także tam trochę tego materiału idzie, bo też nie można tego jakby za bardzo kręcić. Także tutaj już liczymy nawet przy większych gabarytach do trzech długości, tak? Także tutaj jakby ciężko określić tak, że dokładnie Wam powiem, tak? Ale ogólnie, żebyście mieli w głowie, że przy kupowaniu do szycia liczymy długości. Po prostu, jeżeli tkanina jest metr czterdzieści, po prostu długość raz, rękaw dwa, prawda? Jeżeli jest wąskie, no to pamiętamy, że to jest dziewięćdziesiątka tkanina albo metr dziesięć i to jest za mało, no to dwa razy, a rękaw powiedzmy, jeżeli mieści się Wam, powiedzmy, że macie tam obwód ręki trzydzieści pięć, a jest dziewięćdziesiątka, no to dwa rękawy Wam się zmieszczą, prawda? Chyba że to jest jakiś szerszy rękaw, no to dwa rękawy dodatkowo kupujemy, tak? Dwie długości rękawa. No, także tutaj jakby wydaje mi się, że to są takie najważniejsze momenty w obliczeniu sobie tkaniny do, do, do kupowania, żeby sobie cokolwiek, cokolwiek uszyć to, co tam zaplanowaliście. Także liczymy po prostu długości i zwracamy uwagę na tkaninę, czy ją można kręcić, czy nie, czy to jest naturalne, bo syntetyczne ogólnie tak się nie kurczy, a naturalne tkaniny się kurczą, to musicie dodać jeszcze te dziesięć centymetrów przynajmniej na to, że to się skurczy, tak, bo chodzi mi o, o, o jakby całą długość, bo dziesięć centymetrów się tkanina nie kurczy, ale po całej długości tak. No i, no i chyba tyle. Także jeżeli są jakieś jeszcze pytania, proszę do nas pisać. Ja cały czas o tym mówię, że jakby te spotkanie środowe zależą, tak, tematy zależą od Was. To, co mnie zapytacie, ja później Wam opowiem. Także piszcie, do nas i wtedy jak to będzie temat, który nie, nie będę mogła, jak to mówią, ogarnąć w ten sposób, to zawsze powstanie jakiś filmik na YouTubie, prawda? Na, możecie spokojnie sobie wejść na Akademię Mody i sobie zobaczyć, tak, temat, który na przykład Was interesował, który muszę po prostu na maszynie pokazać, tak? No, no i oczywiście przypominam o tym, że teraz trwa kurs na żywo. Właśnie teraz się będzie zaczynał o osiemnastej kurs dla początkujących. To już jest trzecia lekcja. No i możecie po prostu, nie musicie jakby od początku. Jak chcecie od początku, to można wykupić te lekcje oczywiście, bo one są nagrane, ale możecie po prostu dołączyć w momencie, kiedy Was zaciekawi temat, prawda? Musicie tylko obserwować nas na Instagramie i patrzeć, jakie tematy powstają następne lekcje, żeby zdążyć po prostu opłacić te trzydzieści pięć złotych, prawda? I później wysyłałem Wam kod, link, gdzie możecie po prostu dołączyć jakby do tych zajęć. A w poniedziałki mamy na osiemnastą zajęcia dla zaawansowanych. Tutaj też już dochodzimy, powiedzmy, do konstrukcji. No i tu będzie też oczywiście konstrukcja, jakieś tematy o szyciu, o prasowaniu. Tu już jest bardziej konkretniej dla ludzi, którzy już szyją, które tym już się zajmują i nie muszę tłumaczyć jakichś takich podstawowych rzeczy, bo już wiecie, tylko bardziej już wiadomo, tutaj tematy powstają z waszych pytań, z czym macie problemy, no i wtedy jakby tworzymy te całe lekcje. A na razie mówię, w tej chwili zaczynamy już tam konstrukcję, nie tylko dla podstawowe, bo podstawowe to sobie w książkę możecie poczytać. Tu będą typowo właśnie miarowe. Tak jak mówiłam, ja zajmuję się miarówką i robię konstrukcję tylko na osobę, po prostu indywidualne i nic y, takiego na masówkę. Także do zobaczenia na następnym live'ie w środę i piszcie do nas, zadawajcie nam pytania. Do zobaczenia.